Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie z chłodnej Florydy, no ale nie ma co narzekać, bo chłodna Floryda w porównaniu z zasypanym, śnieżnym, białym i w wielu miejscach mroźnym wschodnim wybrzeżem to jest nic. Ważą się losy trzeciego pakietu stymulacyjnego, tego, który tym razem zostanie już podpisany przez prezydenta Joe Bidena. Na stole są dwie propozycje. Pierwsza prezydenta, druga dziesięciu republikańskich senatorów. Sprawdźmy zatem priorytety i najważniejsze różnice w obu pakietach. Plan Joe Bidena to bilion dziewięćset miliardów dolarów dodatkowych wydatków federalnych. Plan senatorów G O P to około sześciuset osiemnastu miliardów dolarów. Administracja Bidena proponuje czeki na tysiąc czterysta dolarów dla osób zarabiających mniej niż siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów rocznie, czyli byłoby to dwa tysiące osiemset dla par zarabiających mniej niż sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dziesięciu senatorów G O P proponuje czeki na tysiąc dolarów, które zostałyby wysłane do osób zarabiających mniej niż czterdzieści tysięcy dolarów rocznie. Kolejny punkt pakietu stymulacyjnego to pomoc władzom stanowym i lokalnym w celu złagodzenia cięć w usługach i utrzymaniu pracy policji, straży pożarnej i innych pracowników sektora publicznego. W planie Bidena przeznaczonych jest na ten cel trzysta pięćdziesiąt miliardów dolarów. Senatorowie republikańscy nie zawarli w swojej propozycji żadnej bezpośredniej pomocy dla władz stanowych i lokalnych, bo według nich byłaby to nagroda dla stanów, których władze źle zarządzają budżetem. Biden proponuje też sto siedemdziesiąt miliardów dolarów na edukację. Większość z tych pieniędzy trafiłaby do szkół do dwunastej klasy, aby zrekompensować wydatki niezbędne do bezpiecznego ponownego otwarcia. Około trzydziestu pięciu miliardów dolarów miałoby trafić do szkół wyższych. Plan republikanów przewiduje dwadzieścia miliardów dolarów, ale tylko na szkoły do dwunastej klasy. Kolejna różnica w planach proponowanych przez zespół Bidena i również senatorów G O P dotyczy minimalnej płacy. Plan Bidena zakłada stopniowe zwiększanie federalnej płacy minimalnej do piętnastu dolarów za godzinę. Plan G O P pozostawia płacę minimalną federalną na tym samym poziomie, czyli siedmiu dolarów i dwudziestu pięciu centów. Biden chce zasiłku dla bezrobotnych w wysokości czterystu dolarów tygodniowo, co stanowi wzrost o sto dolarów w porównaniu z obecną zapomogą. Taki zasiłek według planu Bidena przysługiwałby do września i zostałby rozszerzony o osoby samozatrudnione. Plan G O P również przedłuża zasiłki dla bezrobotnych, ale w wysokości trzystu dolarów tygodniowo i do trzydziestego czerwca. Ekonomiści z grupy doradzającej Białemu Domowi podkreślają, że na tym etapie, na którym jesteśmy, nie jest problemem robienie za dużo. Kłopoty według nich będą wtedy, kiedy zrobi się za mało. Paweł Kuliński, Słoneczne Radio i Wiadomości kropka com.
Wiadomości kropka com. Twoje źródło informacji.